Hytale jest lepszy od Minecrafta pod każdym względem oraz kandydatem na grę roku 2026. Na końcu tego filmu porównamy sobie obydwie gry Minecrafta do Hytale i odpowiem na pytanie, dlaczego Hytale w Early Access jest lepsze od 15-letniego Minecrafta. Wyobraź sobie Minecrafta, ale zaprojektowanego od zera w 2026 roku. Z fabułą, z animacjami, z narzędziami dla modów lepszymi niż kiedykolwiek wcześniej. Nic sobie nie wyobrażaj, bo ta gra nazywa się Hytale i wszystko wskazuje na to, że może przebić Minecrafta i zostać grą roku 2026. To nie jest projekt wielkiego studia, to projekt graczy. Hytale powstał z frustracji i pasji. Za grą stoi Hypixel Studios, czyli twórcy największego serwera Minecraft na świecie, Hypixel. Twórcy przez lata rozwijali Minecrafta bardziej niż samo Mojang. Minigry, systemy klas, zaawansowane mechaniki, autorskie moby i mapy. W pewnym momencie natrafili na mur. Minecraft po prostu nas ograniczał. Silnik, animacje, AI, narzędzia, wszystko było niewystarczające. Wtedy zapadła decyzja. Nie zrobimy kolejnego moda, zrobimy własną grę. Tak narodził się projekt Hytale, gra inspirowana Minecraftem, ale jednocześnie jego odwrotnością. Hytale, czyli gra, która została wykupiona przez Riota, a później wykupiona przez pierwotnego twórcę tej gry, jest najlepszą grą w 2026 roku. I nie dlatego, że jest to jedna z pierwszych gier dopiero wydanych w tym roku, ale widząc, jak ta gra jest zrobiona, raczej nic jej nie przebije. 13 stycznia 2026 roku otrzymaliśmy Hytale Early Access, co warto zaznaczyć. Nawet przed kupieniem gry wyskakuje komunikat, że jest to wczesna wersja tej gry, a dzieci na TikToku tego nie rozumieją. Fala hejtu spływająca na tą grę jest ogromna, ale co się dziwić, jak Hytale w Early Access ma już wszystko, co Minecraft w 2026, a będzie jeszcze więcej. Gra dzień po wydaniu zarobiła już na kolejne 2 lata tworzenia gry Hytale, a wszystko zaczyna się rozpędzać. Niektórzy powiedzą, że najlepszą grą w 2026 będzie GTA 6, ale kto powiedział, że wyjdzie w tym roku? Jak wyjdzie, to wtedy pogadamy. Dlaczego Hytale jest lepszy od Minecrafta? Dlaczego jest to najlepsza gra tego roku? Jak nie wyjdzie GTA 6. I dlaczego Hytale przebije Minecrafta? To i wiele więcej w dzisiejszym filmie, ale przed nim ja jestem Kawioor, a to jest funkcja podbijania. Jak już oglądasz, to zejdź na dół, podbij ten film, zostaw łapę i suba, bo powoli zbliżamy się do 5000 subskrypcji. Z góry wielkie dzięki, a teraz zaczynajmy.
Dlaczego Hytale jest lepszy od Minecrafta? Hytale nie jest pustą piaskownicą. To żywy organizm. W grze znajdziemy setki unikalnych mobów, a każdy z nich ma swoje miejsce w ekosystemie. Najciekawsze? Poznajcie Quebecs, pokojową rasę, która po śmierci zamienia się w drzewa, kontynuując cykl życia. Ale uważajcie na trorki, inteligentnych przeciwników, którzy potrafią planować zasadzki i reagować na waszą taktykę. W przeciwieństwie do Minecrafta, gdzie moby to proste skrypty. Tutaj każde spotkanie w lochach jest unikalne. Od gigantycznych pająków w strefie pierwszej po mityczne smoki i pustynne potwory. Różnorodność przeciwników sprawia, że każda wyprawa to bardziej RPG, a nie tylko kopanie węgla. Hytale to nie jest sandbox bez celu. To świat Orbis podzielony na biomy, strefy i frakcje. Mamy cywilizacje, konflikty, bossów, postacie fabularne, zagrożenie większe niż sam gracz. Co najważniejsze, gracz nie tylko buduje, ale odkrywa historię świata, wykonuje questy, wchodzi w interakcję z NPC-tami, podejmuje decyzje. To połączenie Minecrafta, RPG i sandboxowej wolności. Za chwilę porównamy sobie obydwie gry, by sprawdzić, która jest lepsza, ale zanim to, dlaczego jest to najlepsza gra roku? Co sprawia, że Hytale to kandydat na grę roku 2026? Systemy, których Minecraft nigdy nie dostanie. Po pierwsze, system walki. To nie jest tylko klikanie lewego przycisku myszy. Mamy uniki, bloki, różne typy ataków zależne od broni. Po drugie, wbudowane narzędzia twórców. Możesz zmieniać modele postaci, animacje i skrypty gry w locie, bez wychodzenia do pulpitu. Po trzecie, proceduralne lochy. Każdy dungeon to minigra z zagadkami i bossami, która nagradza cię konkretnym lootem, a nie tylko losowymi surowcami. I po czwarte, animacje w Hytale są przekozackie. Każda broń, mechanika lub funkcja w tej grze mają własną animację. To tutaj Minecraft przegrywa bez walki. Hytale nie chce być kolejną grą. Hytale chce być platformą na lata. Jeżeli ta gra dowiezie obietnicę, gra roku 2026 nie będzie pytaniem, będzie faktem, jeśli GTA 6 będzie w 2027 roku. I najważniejszy temat tego odcinka. Co wyróżnia na tyle Hytale i jakie różnice są między tą grą a Minecraftem, że można stwierdzić, iż Hytale jest lepszy od samego Minecrafta? Jeśli się ze mną zgadzacie lub nie, napiszcie to w komentarzu. Chętnie poprowadzę z wami dyskusję. Dlaczego Hytale przebije Minecrafta? Porównanie. Zanim zaczniemy, jedna bardzo ważna rzecz. W tym filmie porównuję Early Access Hytale, czyli wersję we wczesnym dostępie, do Minecrafta, gry rozwijanej i aktualizowanej od ponad 15 lat. To nie jest porównanie dwóch gier na tym samym etapie rozwoju. To jest odpowiedź na pytanie, Czy już na starcie, we wczesnym dostępie, Hytale oferuje więcej niż Minecraft po latach rozwoju? I właśnie dlatego to porównanie jest tak ciekawe i tak niezbędne dla Minecrafta. Etap rozwoju. Minecraft, gra rozwijana od 2009 roku, setki aktualizacji, miliony godzin feedbacku graczy, ogromna baza modów i serwerów tworzonych przez społeczność. Hytale. Wczesny dostęp, gra nieukończona, bez pełnego kontentu endgame, już teraz posiada systemy, których Minecraft nigdy nie miał natywnie. I teraz uwaga, jeśli gra we wczesnym dostępie już na starcie konkuruje z tytułem rozwijanym od 15 lat, to coś tu ewidentnie jest nie tak. Ale dla Hytale'a to bardzo dobrze świadczy. Podstawowa filozofia gry. Minecraft to czysty sandbox, brak fabuły, brak narracji, gracz sam tworzy sobie cele. Na przykład dzisiaj pójdę sobie pokopać węgiel, a drugiego dnia zbiorę diamenty na zbroję. Natomiast w Hytale jest to sandbox i RPG. RPG, Role Playing Game, to gra fabularna, w której gracze wcielają się w fikcyjne postacie, wspólnie tworząc i przeżywając historię w wyimaginowanym świecie, podejmując decyzje wpływające na rozwój fabuły, rozwijając swoje postacie i przechodząc wyzwania pod okiem mistrza gry. Hytale ma również lore świata, frakcje, zadania i najważniejsze, NPC-ty rozmieszczone na całej mapie. Gra prowadzi gracza, ale nie ogranicza kreatywności. Czyli możesz jednego dnia odkrywać sobie fabułę gry, a drugiego iść na przykład pokopać węgiel do kopalni. Świat gry i eksploracja. Minecraft. Procedularny świat. Ale biomy są często powtarzalne, struktury po czasie przestają zaskakiwać. W Hytale'u natomiast świat podzielony na strefy tematyczne. Unikalne lochy, ruiny, obozy wrogów. Eksploracja ma konkretny cel i obfite nagrody. I przypominam, mówimy o early accessie, a świat Hytale już teraz jest bardziej zaprojektowany niż ten losowy. Walka. Tutaj pojawia nam się ogromna różnica. W Minecrafcie prosta walka. Uderz, odskocz, blokuj tarczą. Brak głębi taktycznej. W Hytale'u natomiast różne typy broni, animacje, uniki, kombosy, wrogowie z unikalnym zachowaniem i super ładowanie ulta. Minecraftowa walka wygląda dziś tak samo jak ta 10 lat temu. Hytale już w Early Accessie ma system, który wygląda jak fundament pod prawdziwe RPG. System, role-playing game i progresja. W Minecrafcie progresja równa się lepszy ekwipunek. XP praktycznie bez znaczenia poza enchantami. W Hytale'u statystyki postaci, umiejętności, bossowie, loot, zadania. Minecraft to piasek i klocki. Hytale to piasek, klocki i system, który nagradza gracza za granie. Kreatywność i mody.
Tu Hytale miażdży Minecrafta. W Minecrafcie mamy mody, zewnętrzne launchery, ręczna instalacja, konflikty wersji, brak oficjalnych narzędzi deweloperskich. W Hytale'u wbudowane narzędzia, edytor modeli 3D, animacje, skrypty, edytor świata, serwer automatycznie pobiera mody. I pamiętajmy, że wszystko jest w grze, czyli możecie edytować modele 3D w grze, możecie edytować animacje w grze. Hytale we wczesnym dostępie daje narzędzia, których Minecraft nie dał społeczności przez 15 lat. Multiplayer. W Minecrafcie potężna scena serwerów, na przykład Hypixel, ale problemy z modami, wersjami, synchronizacją. W Hytale'u Early Access multiplayer zaprojektowany od zera. Serwer równa się kompletne doświadczenie. Gracz wchodzi i gra, bez kombinowania. Grafika i technologia. W Minecrafcie prosta, kultowa stylistyka. Silnik z ograniczeniami. W Hytale'u nowoczesny silnik, lepsze animacje, światło, efekty. Bardziej żywy świat. To nadal voxel, ale voxel nowej generacji. Porównywałem Hytale'a i Minecrafta do siebie i zawsze Hytale wychodził na plus. Ale jeśli wy macie jakieś porównanie, gdzie Hytale może wyjść na minus, a Minecraft na plus, napiszcie to oczywiście w komentarzu. Ale teraz najważniejsze pytanie. Skoro Hytale w Early Accessie ma lepszą walkę, ma RPG, ma fabułę, ma wbudowany modding, ma nowoczesny multiplayer, to co będzie, kiedy ta gra wyjdzie w pełnej wersji? Minecraft nie znika, ale po raz pierwszy od lat ma realną konkurencję. I właśnie dlatego Hytale może być grą roku 2026 i przebić Minecrafta.